Pierwszy raz zaatakował we wrześniu 1964 roku, mając niespełna 18 lat. Uzbrojony w dwa noże, wszedł do kościoła Sercanek przy ulicy Garncarskiej. Jego ofiarą była starsza kobieta modląca się w ławce. Wampir podszedł do niej od tyłu i pchnął nożem w plecy. Po wyjściu z kościoła otarł krew z ostrza palcem i zlizał ją. W ciągu swojej przestępczej działalności Karol zamordował dwie osoby, starszą kobietę i 11-letniego chłopca. Wiele innych przeżyło, tylko dzięki szczęściu. Łącznie wampir usiłował zabić 10 osób, w tym 7-letnią dziewczynkę, którą dźgał nożem na klatce schodowej. Kolekcjonowanie noży, studiowanie podręczników medycyny sądowej, fascynacja truciznami. Nikt nie podejrzewał, że to były symptomy jego mrocznych skłonności.